Witam Was, Krzysztof Oracz w autoprofesja.com.pl. Dzisiaj Audi Q5 2.0 turbo benzyna, 252 konie, 6 z ogonkiem do setki, około 250 prędkość maksymalna, więc takie auto można powiedzieć dość sprawne. A te osiągi nie są okupione jakimś tam nadmiernym zużyciem paliwa, bo średnie zużycie paliwa tego samochodu to jest wokół 10 litrów, więc jak na gabaryty, jak na osiągi, moc, no to chyba wynik bardzo dobry. Samochód krajowy, wszystkie przeglądy w ASO, bezwypadkowy, aczkolwiek zaraz Wam pokażę, co było robione. Były wymienione prawe tylne drzwi, mam zdjęcie, uszkodzenie niewielkie i naprawa wykonana także w ASO Audi. Samochód, jak widać, jest w pakiecie S Line. No, są inne zderzaki, są koła, w środku ma fotele sportowe, kierownicę podciętą, no ale to zaraz przejdziemy do środka. Karoseria wzorowa, bez uszkodzeń, nie mam co tutaj właściwie Wam pokazać, żeby było coś brzydkiego, bo nie ma takich rzeczy. Pięknie utrzymany wóz. Miałem przyjemność nim przez ostatnie kilka miesięcy podróżować, jeździć. I co? No i teraz idzie do ludzi, jak to się mówi. Koła to są dwudziestki. I to jest rozmiar, czekajcie, 255, 45, 20. Opony oczywiście są od nowości i one są jeszcze w przyzwoitym stanie. Zobaczcie. Więc one są na pewno w dobrej kondycji, nie trzeba ich wymieniać. Jeszcze szukam tutaj rocznika. Tak, 3817. Nie mówiłem, samochód jest z roku produkcji 2018 i ma 93 tysiące kilometrów. Te felgi to są Audi Sport. Tarcze hamulcowe z lekko wyczuwalnym rantem. Klocek jeszcze jest dość gruby. Nie pokażę Wam tak. O, widać. Więc tarcze nie biją, nie hałasują. Jest w porządku, jest jak należy. Z tyłu jest podobnie. Czyli tarcza też tutaj ma rant lekko wyczuwalny. Klocek z tyłu zawsze są cieńsze, ale jeszcze ten klocek tutaj jest. Jeśli chodzi o wyposażenie, no to tak. Czujniki parkowania ma przód i tył, ma kamerę cofania, ma system bezkluczykowy.
Tak to wygląda. Zamykają się od razu, składają się lusterka, te czarne. W ogóle podoba mi się ten samochód, dlatego go zostawiłem na chwilę. No jest biały z tymi czarnymi dodatkami, dobrze to wygląda i przyzwoicie jeździ. Elektrycznie sterowane szyby razy 4, lusterka regulowane, podgrzewane i składane. Te lusterka zewnętrzne są fotochromatyczne, czyli samościemniające. Oczywiście wewnętrzne lustro także jest fotochromatyczne. Fotel wzorowy, tutaj ta skóra alcantara, nic nie pozaciągane, jest bardzo ładne. Elektrycznie sterowany ten jest fotel, no bez pamięci, ale i przesuw, i wysokość, i oparcie ma elektrycznie. No tutaj panel od świateł, jest tempomat i kierownica, o której wspominałem, że jest podcięta. Nie wiem, czemu to ma służyć. Tak, w codziennej eksploatacji nie wiem, czy do końca mi się to podoba, jeśli chodzi o jazdę, bo jakby stylistyka, okej, fajnie, coś innego, a w praktyce to tak tam bym powiedział różnie. Ma wirtualne zegary, czyli no właśnie tutaj jest ta, można kombinować z tymi zegarami, jest nawigacja, a wygląda to tak może być nawet. Szkoda, że Wam tu świeci to słońce. Czekajcie. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? No zegary tutaj różne kombinacje. Tutaj jest średnie zużycie paliwa z 12 tysięcy kilometrów, mamy 10,1. Tu jakieś tam, co mamy powłączane, pokazuje, jeśli chodzi o ekonomikę, tak? Czy ekonomikę jazdy, czyli klimat, czy włączymy lusterka, no to lusterka też się, o, już podgrzewanie lusterek właśnie włączyłem, to się pojawia od razu komunikat, więc takie tam bajery. No radio, tu książka adresowa z telefonu, no, nawigacja to już było, no. No i oczywiście można wrócić do dużych zegarów, no i dalej te zmiany tutaj, zmieniać sobie te ustawienia tego kokpitu. To dość modne w samochodach dzisiaj jest. Tutaj jest ten duży telewizor. No oczywiście nawigacja, oczywiście kamera, oczywiście radio, oczywiście zestaw głośno mówiący i muzyka z Bluetootha też może być. Tutaj mamy do telefonu, więc do zabawy tutaj jest trochę rzeczy.
Co ważna rzecz, aczkolwiek tu jest ładowarka indukcyjna telefonu, z tym, że jeden temat jest taki, że gdy mamy włączonego Janesika, Google, no to niestety to ładowanie nie nadąża. To znaczy i tak ucieka nam bateria. Ale jeżeli jest wyłączony telefon, znaczy wyłączony, włączony, ale nic nie używamy, żadnej aplikacji, no to jakby, no to da się naładować, tak? Więc takie trochę podtrzymanie, trochę i delikatne podładowanie, no więc to coś takiego tutaj jest. Jest hamulec ręczny. Tu jest też schowek na puszki, miejsce na puszki, a tu jest schowek, jest USB, jest AUX. Podłokietnik jest regulowany, przesuwany w ten sposób. Fotel ten również bardzo ładny. Z tyłu też nie ma żadnych tutaj uchybień. Na środku jest podłokietnik. Zagłówki są wyjęte, bo jeszcze nie włożyłem, bo córki w fotelikach jeżdżą, a zagłówek przeszkadza, wtedy bardziej odchyla. Jak się wyjmie zagłówek, no to po prostu oparcie jest oparte o oparcie, a nie oparcie fotela dziecięcego, fotelika dziecięcego jest oparte o oparcie tej kanapy, a nie wisi w powietrzu i jest bardziej wtedy pionowo, więc dlatego wyrzuciłem te zagłówki. Klima jest trzystrefowa, czyli mamy dwie strefy tutaj z przodu, no i z tyłu też jest, ustawiamy temperaturę. Tutaj mamy trzy strefy. Podgrzewane fotele. Trzystopniowo, raz, dwa, trzy. Więc takie coś. No chyba tyle. Tutaj panel ładny od światełek, jest także SOS. Idziemy pod maskę. 2.0 TFSI nie jest to ta jednostka, która miała złą renomę, czyli lata 2008, 2012. Silniki TFSI no to nie były najlepsze silniki, bo niestety chlały jakieś tam ilości oleju i różne z nimi problemy były. W całej grupie Volkswagena, czy 1.8, czy 2-litrówki, czy 1.4 też były takie sobie. A tutaj już od 12 roku tutaj silniki są bardzo dobre. One przechodziły różne jakieś tam modernizacje. Nie za bardzo znam te samochody, ale wiem, że te silniki się zmieniały. I na pewno ta jednostka jest bardzo dobra. Zresztą ona przyjmuje bardzo też zacne moce. Nie wiem, jaka jest różnica między tym silnikiem, a tu jest 252 konie w Golfie, ma 300 w Golfie RC, czy 280 też jest w Passacie taki silnik, no więc to się wszystko wywodzi z tej jednostki, więc Nie jest problemem zrobić tutaj 400 koni. Znaczy, nie mówię, nie, inaczej, wróć. Nie jestem pewien tu z tej jednostki 252 konie, bo z 280 koni, no to 400 koni tunerzy robią, tylko trzeba intercooler wymienić, downpipe program i już jest. A wtedy to już jest całkiem inny pojazd. Z tego tutaj 252 konie, po samym programie będzie około 320-330 koni, więc też już wyniki zacne. Sam program, który robimy za 1800 zł. Więc nawet warto, nawet myślałem o tym, ale w końcu, ale nie wymyśliłem. Tu jest klima automatyczna, teraz wyłączyłem stacyjkę, ale wyświetla się tu temperatura. Znaczy można zmienić tylko temperaturę, no nawiewy to już zmieniamy, ustawiamy w konsoli centralnej, a tutaj ustawiamy temperaturę ciepło-zimno. Z tyłu roletki. Roletki można zdjąć, można otworzyć. Szyby są przyciemnione, a są jeszcze dodatkowo roletki. A pokażę Wam jeszcze ten podłokietnik. Tu już się nic nie otwiera, nie. Więc sam podłokietnik. Nie ma niestety miejsc na kubki. Bardzo fajna i wygodna rzecz, to na wierzchu są isofiksy. Często w samochodach niestety jest walka, a tutaj po prostu klik, klik i gotowe, bo nie jest pochowane gdzieś tu między oparciem a siedziskiem i gdzieś trzeba szukać. Bardzo to irytujące rozwiązanie. Zawsze jak zapinam fotelik w innym aucie i tak jest, no to mówię, że chciałbym tego tutaj stylistę, tego kto to wymyślił, żeby zamontował ten fotelik. No tutaj klik, klik. Bez nerwów. Roletę oczywiście mam. Tą taką zasłaniającą tutaj bagażnik. Mam także siatkę, którą się zapina do góry, czyli można zamontować, można zapakować bagażnik po dach. I ona też jest, zobaczcie, też ma uchwyty tutaj za przednimi fotelami. Z tej strony to przed przednimi fotelami, czyli po prostu po złożeniu siedzeń roleta będzie siatka będzie do dachu, czyli do dachu można po prostu załadować. Fajne podświetlenie LEDowe po lewej, po prawej stronie, więc w tym bagażniku jest widno. Jak jest ciemno, to jest widno, a jak jest widno, to też jest widno. Tu mamy subwoofer. Jakieś tam trochę lepsze audio chyba tu jest. Jest kompresor, jest lewarek, więc generalnie zestaw naprawczy. Zamykamy. Tapicerka dla mnie najlepsze rozwiązanie, jakie może być, czyli skóra z alkantarą. No skóra, no Wygląda, może i wygląda, może jest i prestiżowo, ale niemniej jednak zimą zimno, latem gorąco, więc tak, no fajna, ale no wiadomo, są podgrzewane fotele, no ale trzeba chwilę poczekać, zanim ta skóra się nagrzeje. No a latem no to są takie momenty, że trzeba po prostu poczekać, zanim się wsiądzie do auta, bo można się poparzyć w krótkich spodenkach. Tak się potrafi nagrzać skóra. A tutaj to jest fajne, miłe rozwiązanie. Cóż jeszcze? Wiem co jeszcze. Pokażę Wam zdjęcie uszkodzenia, które miał ten samochód. Zaraz pokażę Wam grubość lakieru. A uszkodzenie żadne, ale dobrze, że jest zdjęcie. Zobaczcie. Czyli tu drzwi lekko tam szurnięte i błotniczek. Nie błotniczek, bo to jest listwa plastikowa nawet. I te drzwi były wymienione na nowe, więc no nie ma tutaj żadnej szpachli, nic tutaj nie ma złego. No i tak, zaczynamy. 111. Czekajcie. Błotnik. 109. Coś nie mogę się połapać. Sekundę. O. Nie. 183. No te drzwi są po prostu pocieniowane, tak? Od tych drzwi sąsiednich, no bo mógłby być łaciaty. One nie były uszkodzone, tak jak widać było na zdjęciu. 186. No i te drzwi 135, więc są 98. Więc cienko zejdziemy tu niżej, żeby nie było, że o 96 to jest plastikowa listwa, więc to było wymienione. A błotnik też pocieniowany 180, 189, 154, więc możemy zajrzeć jeszcze do środka i pomacać tutaj. 105. Czekajcie. 120. Więc tak to wygląda. Idziemy dalej. Klapa jest chyba plastikowa. Nie, aluminiowa. Stówka. 95. Błotnik lewy tylny 135. 126. 127. 130. 130 drzwi kierowcy. 136. 103. 102. No i pokrywa silnika.
138. Jeszcze gdzieś tu bliżej się na początku, na przodzie. 134. Więc tak jak mówiłem, drzwi prawe tylne wymienione na nowe, sąsiednie elementy, czyli przednie drzwi i tylny błotnik pocieniowane. Jeszcze możemy pomacać dach. 144. 150. Na dachu nie żałowali. 148. 150. No i co? Wzorowy wóz, wyserwisowany, mały przebieg, bo 93 tysiące, fajny motor, niezła specyfikacja, dobry wygląd. Tutaj też ładne listwy S Line i one też są podświetlane. No i cała czarna atrapa i te czarne lusterka. Dobrze to wygląda. Zapraszam Was na autoprofesja.com.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis, lub też inne samochody krajowe od pierwszych, drugich właścicieli. Zapraszam na używanahonda.pl, tam znajdują się Hondy krajowe od pierwszych, drugich właścicieli. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.